W niedzielę 20 października na kęckim rynku odbył się już po raz trzeci jarmark świętojański. Uroczystości rozpoczęły się modlitwą ekumeniczną oraz mszą świętą w kościele świętej Małgorzaty i Katarzyny, po której ulicami miasta przeszła tradycyjna procesja pod pomnik świętego Jana z Kęt.
Pogoda. Pogoda to jest chyba praprzyczyna wszystkiego. Bractwo Rycerskie z Będzina animują niesamowicie walki, no nie chcę powiedzieć do pierwszej krwi, ale bardzo, bardzo waleczni rycerze. No i tak naprawdę już od czwartku Psalite Deo, dzisiaj po mszy dziękczynnej, po procesji na rynek, czas na odpoczynek, na zabawę na rynku. Myślę, że bardzo, bardzo udany kolejny jarmark.
Ile masz lat? 11, ty? 24. 20. Dostaniesz jadło dzisiaj. Najlepsi rycerze.
Zaskoczeni i żałują tego rynku, że tak tego nie ma. Gdzie, którego? Widzi pani, taka brama. Ten dom widać, to jest to. Natomiast tego domu nie ma, zniknął.
Na jeden dzień Kęty stały się średniowiecznym miastem, w którym swe rządy sprawowało Bractwo Rycerskie Zamku Będzin.
Wyszła fajna propozycja właśnie od władz, żeby pokazać troszkę średniowiecza, tego co my możemy jako ruch rekonstrukcyjny pokazać mieszkańcom Kęt, zobaczyć, jak tutaj mamy tradycyjne dzieła, czy wybijanie na przykład monet, czy jak w ogóle pracowała garncarka. I dlatego tak pomyśleli, fajnie będzie zaprosić nas, rycerzy, i my pokażemy, jak to się robi, bo wszystkie te rzemiosła pochodzą z średniowiecza, a nawet i wcześniej. Od paru lat my walczymy, staramy się walczyć pełnokontaktowo, czyli na przykład z moich dokonań w tym roku miałem na Grunwaldzie, czyli można powiedzieć wicemistrzostwo Polski w walkach rycerskich. I one są w różnych kategoriach. Miecza długiego, czyli takiego, gdzie pani może trzymać miecz dwoma rękami lub jedną ręką, lub tak jak dzisiaj państwo zobaczycie na rynku, będą to walki grupowe i tam nie będzie przelewek, tam będzie ten rycerz, który będzie stał na nogach, wygrywa. Są dozwolone praktycznie większość ciosów niebezpiecznych. Oczywiście ta zbroja chroni naszych rycerzy, ale jest w tym bardzo dużo adrenaliny i testosteronu. Robię sam te zbroje i panowie później nasza młodzież walczy w tych zbrojach, a często zakupuje sama. Wiadomo, że nie jest to tania rzecz w tych czasach, tak samo jak w średniowieczu.
Patrycja przed nami! To musicie wiedzieć, niewiasta, która pokonała już 360 rycerzy. Czy da radę pokonać naszego Piotra w stalowej zbroi? No moi drodzy, drodzy państwo, przed nami sensacja, tego jeszcze nie było.
Uwaga, pierwsza walka!
Kobieta, która bez zbroi zawalczy z naszym rycerzem. Ja myślę, że trafić go powinna mocno w głowę. No i walcz, proszę bardzo, zaczynamy! Brawo, klaski dla niej!
Obetnij mu wilczą kitę przy hełmie!
Czy się uda? Piotr uniki robi. Widzę, zobacz, jak tutaj dobrze dziewczyny koszą.
Piękno, wspaniała technika uników Piotra rzeczywiście, ale myślę, że...
<laughs> No, możesz go śmiało, zaatakuj go. Nie bój się go. To jest. Dawaj, uderz, proszę bardzo. Pierwsze ciosy nieśmiało, jak to przystało na dziewczynę. Drugi, trzeci, sypie się cała lawina. I teraz, czy Piotr zaatakuje? O, rozkręca się. Dobrze, zaatakuj go mocno. A jak ci nie idzie, widzę, to ja sobie szybko z nim poradzę. Jak pięknie walczą, moi drodzy.
Oj, wspaniale, widać, że Piotr jest technicznie ale niestety Mirosław naruszył honorowe reguły tego turnieju. A oni tutaj poszli na siebie. Obaj w podobnych barwach, bo obaj z jednej drużyny. Ja o tym powiem później. Zobaczcie. Obaj walczą.
Na wielu, wielu turniejach walczą w walkach drużynowych, naprawdę z silnymi przeciwnikami, z bardzo dobrym skutkiem i to widać. I naparł Daniel. Tutaj można spodziewać się też gęstych uderzeń i tarczą, które nie są punktowane. Ostrych wejść, zobaczcie. Ta walka w żaden sposób nie jest markowana, udawana. To nie są walki pokazowe. To są prawdziwe walki według takich reguł, takich formuł, jakie rozgrywamy teraz. Bardzo zbliżonych reguł do walki średniowiecznej. Nie stosujemy tylko pchnięć mieczem, bo te nawet tępym mieczem byłyby bardzo, ale to bardzo niebezpieczne. Tak jest, mocne uderzenia tarczą, one potrafią ogłuszyć, oszołomić przeciwnika i to pozwala potem celnie ugodzić go mieczem. I popatrzcie, zobaczcie, to nie są ślady przypadkowe, to są ślady właśnie od uderzeń, takich uderzeń w walkach turniejowych, uderzeń mieczem. I ruszył tym razem Jarek. Pięknie obronił się Piotr. Moi drodzy, widzę, że Piotr czeka, czeka, prowokuje przeciwnika, tak, i odpowiada kontrą. Ale Jarek niezrażony, dalej atakuje, runął na przeciwnika. Chyba lekkie zmęczenie, dają z siebie naprawdę wszystko, a ja nie słyszę naszych kibiców. Chłopaki, kogo dopingujemy? Piotrek! No dobrze, a co dziewczyny? No, w walkach kibiców zdecydowane zwycięstwo dziewcząt.
Stop, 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 moi drodzy.
A co w szrankach? Kto zwyciężył tutaj? Bo na trybunach dziewczyny.
A w szrankach, moi drodzy. Brać go! Linę do góry. Brać go, brać go! Dwóch was zostało! O, cóż za mocne ciosy! Ale Jarek słynie z tego, że i nie taki cios ustoi.
Nie miejcie litości dla tych psów!
Wielka pierwsza bitwa na rynku.
W Kętach. No i tak jest!
I jeden na jednego.
Pięknieś go z nóg zwalił. No i trzeba to w pojedynku rozstrzygnąć.
Nie, dwóch na dwóch.
A!
Wow! I jeden na jednego. Który dzisiaj będzie władał?
Bij, Sebastianie!
Naprzód! Nie poddawaj się, zniszcz go!
Nie daj,
Na rynku powstał obóz rycerski wraz z warsztatami gancarskim, tkackim, mincerskim oraz kowalskim. Każdy mógł wybić monetę, utkać materiał czy wykonać własnoręcznie gliniane naczynie.
W najprostszy średniowieczny sposób. Młot, urządzenie do tworzenia monet, jakąś tutaj odbitą, tak jak mamy tutaj monetę Chrobrego z 1000 roku, tak, dukat. No, w ten sposób. Bije monety. Bardzo trudna, ponieważ cały dzień trzeba siedzieć i robić takie monety. Nie ma takiego urządzenia, które robi to za nas. W tamtym XIV-XV wieku to urządzenia były bardzo proste, był po prostu młot, nie robiło się tego mechanicznie w żaden sposób, więc ciężko. Tutaj całe ramię pracuje, gdy wykonujemy tą czynność. I taką jedna moneta to jest 2-3 minuty siedzenia przy tym, tak? Trzeba jeszcze powycinać sobie kawałki blachy, żeby móc to tworzyć, tak? Myślę, że tak jak ja tworzę w ciągu godziny około 300 monet, to tak jak możemy sobie policzyć 10 godzin pracy, mamy 3000 monet, tak? 30 tysięcy monet, no to jednak to jest sporo, całkiem sporo.
Partnerem wydarzenia już po raz kolejny było Muzeum imienia Aleksandra Kłosińskiego w Kętach, które otworzyło swoje podwoje dla zwiedzających. Na rozstawionym na płycie rynku stoisku można było zakupić pamiątki ze sklepiku muzealnego.
Jeżeli chodzi o stoisko, które znajduje się na płycie rynku, to oczywiście prezentowane są tam pamiątkowe nasze wydawnictwa, pocztówki z starymi widokami Kęt, nasze wydawnictwa, w tym najnowszy katalog do wystawy, która się już niestety skończyła, o szkolnictwie, w którym mogą Państwo znaleźć bardzo ciekawe materiały źródłowe właśnie do historii Kęt. Oczywiście jak w każdy jarmark świętojański muzeum jest otwarte dla zwiedzających. W tym roku szczególne znaczenie ma to, że można przymierzyć i zobaczyć, ile ważyła tak naprawdę kolczuga prawdziwego rycerza.
W czasie trwania jarmarku odbył się również 16. Międzynarodowy Festiwal Twórczości Religijnej Psalite Deo. Festiwal rozpoczął się w czwartek 17 października, a zakończył w niedzielę 20 października.
Ja wczoraj też na podsumowaniu widziałem, słyszałem bardzo wiele zespołów, soliści, schole, zespoły plus chóry. Bardzo wysoki poziom, goście z Czech, Słowacji, Węgier, Białorusi i Ukrainy, więc festiwal naprawdę międzynarodowy. Zacni reprezentanci z Polski. Fajnie, że gitara od biskupa Rakoczego została w Kętach, także wypada się tylko cieszyć. No i dla mnie osobiście to, co zostaje w pamięci, po raz drugi także udana w tym roku wyjątkowo modlitwa ekumeniczna przed kościołem świętego Jana Kantego, gdzie proboszcz, pastor oraz pop modlą się za pomyślność miasta Kęty i Kętrzan, także cóż więcej chcieć.
W imprezie licznie udział wzięli mieszkańcy Kęt i okolic.
To jest fajne, dokładnie. No, oto wszystkie stragany, w ogóle co się dzieje, to jest bardzo pozytywne. Dlatego tu przyszedłem, bo podobało mi się zeszłym razem i znowu jestem.
Ja tu jestem pierwszy raz. Przyjechałam do znajomych. No i cieszę się, że tu jestem na tym rynku, że razem z wami przeżywam. Moi znajomi właśnie sprowadzili mnie na rynek.
Przede wszystkim to, że są takie imprezy i że jest możliwość w ogóle zainteresowania dziecka tym, że była ta starożytność, ci wszyscy rycerze <laughs> i tym, że możemy po prostu wyjść i nie siedzieć w domu, a przyjemnie spędzić popołudnie.
Dużo ładnej biżuterii jest, albo różne rzeczy można pooglądać, typu jakieś filiżanki, coś w tym stylu. Ja co roku tutaj przyjeżdżam, no żeby może coś sobie kupić, poglądać coś nowego, co tutaj można, że tak powiem, odgapić, może zrobić samemu w domu. No, fajnie jest. <laughs>
Przyszłam ze względu na dzieci, żeby im pokazać troszkę historii, troszkę rzeczy z kultury, z tradycji.
Mieszkam blisko, usłyszałem od koleżanki, że tu coś się dzieje, no to przyszedłem. No. Lubię takie wydarzenia.
Na kęckim rynku nie zabrakło również walk rycerzy, starodawnej muzyki, zabaw oraz specjałów średniowiecznej kuchni. Na koniec odbył się pokaz tańca z ogniem, który zaprezentowali żonglerzy.
Brawa, moi drodzy, dla nich! Podkręćcie ich!